Witam 4 czerwca 2010 w Twoim wirtualnym gołębniku. Gołębnik dla wdowców. Pierwsza połowa sezonu lotowego. Dzień przed wkładaniem na lot z Hanoweru. Lot 400 km. Szczególnie korzystny dla roczniaków. Dodam, że 2 tygodnie temu z Hanoweru 50% konkursów. W ubiegłą niedzielę z Halle 210 km, 70% konkursów. Natomiast z długiego dystansu z Hassel 625 km zdobyły 40% konkursów. Jak widać, dyspozycja bardzo dobra, zdrowotność zadowalająca. Na szczególną uwagę należy zwrócić na samczyka 1156, 6 wkładań, 6 konkursów, roczniak z podstawowej pary wyżymaczy, którego rodzeństwo lotowane z Suwałk 650 km. Dyspozycja bardzo dobra. Powyżej 80, zwycięzca jednego z lotów, lotnik przeparowany w trakcie sezonu lotowego, ponieważ dyspozycja samiczki była niezadowalająca. Uważam, że teraz jego osiągi się zwiększą. W trakcie trwania tygodnia podawane środki firmy Agamat. Nie stosuję żadnych antybiotyków, ponieważ zdrowotność jest bardzo dobra. Nie widzę powodów, żeby dodatkowo ingerować w zdrowotność hodowli. Przed nami lot z Hanoweru 400 km. Uważam, że ponad 50% konkursów powinny osiągnąć.
Dyspozycja jest w hodowli bardzo dobra. Forma wzrastająca. Na porannym oblocie latały jak odwrócone parasole. To oznacza, że dyspozycja jest wyśmienita. Na chwilę przejdę do przyległego gołębnika, w którym znajduje się grupa młodych z drugiego lęgu. Te młódki po kilkudniowej kwarantannie w specjalnie do tego skonstruowanym koszu, gdzie mogą pobierać karmę i wodę, będą miały możliwość wyjścia na dach i dokonywania pierwszych oblotów. Ten lęg młodych będzie liczył około 50 sztuk, które będą w osobnym gołębniczku. Część gołębi z drugiego lęgu pojechała do hodowcy do Rosji. Również pierwszy, trzeci lęg za około 2-3 tygodnie będzie do zaoferowania polskim hodowcom po najlepszych gołębiach rozpłodowych. Dziękuję. Richard West, Poland.